Mogę zostać gwiazdą i nią zostanę. Wystarczy, że odkryję swój talent i już. A gdy go znajdę, zdobędę sławę.
Haha! No.
Tadam!
Wrócę tu dokładnie za tydzień, a jeśli nie będziesz miał dla mnie stu szarlotek, przejmę gospodarstwo.
Dzięki mnie krowie wzgórze będzie sławne. I tak zostanę wielką gwiazdą kuchni.
Nie da się upiec nawet jednej szarlotki, kiedy grasuje pan. Czy to ty grasujesz po gospodarstwie?
Podejrzewam, że to choroba szalonych krów.
Zobacz, zebrałam wszystkie jab...
Nie, stój! Ten zbój, zbój ukradnie ci jabłka. Odkryję, gdzie jest ten przeklęty zbój.
Choroba szalonych krów postępuje szybciej niż sądziłem. Od dziś trzymasz się z daleka od krowiego wzgórza i tej całej Klary.
Jest wiele gwiazd i wiele marzeń.
Jak ja mam zostać gwiazdą kuchni? Powiedz mi! Odkryłam, że to ty siejesz zamęt!
Uwierz w siebie chociaż raz, albo może i dwa. Każdy shaker napełnia.